Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Dzisiejszy film będzie podsumowaniem moich stylizacji z września. Dla tych osób, które są tutaj nowe, już zaraz wyjaśniam, o co chodzi z tymi stylizacjami, podsumowaniami, a tymczasem, jak zawsze, moja prośba, jeśli spodoba Wam się ten film, zostawcie kciuka w górę, no i jak zawsze zachęcam też do subskrypcji kanału. Takie podsumowania tego, co nosiłam, robię co miesiąc od początku tego roku i robię je ze względu na to, że w tym roku postanowiłam zrealizować taki projekt, który nazwałam Stylololo trzysta sześćdziesiąt pięć, gdzie przez cały rok mam zamiar dokumentować wszystkie stylizacje, które nosiłam. Zdecydowałam się zrobić coś takiego ze względu na to, że w zeszłym roku, po tym jak tak długo siedzieliśmy w domach i gdzieś tam po prostu nosiło się takie bardziej podomowe rzeczy, zauważyłam u siebie, że po pierwsze źle to wpływa na mój nastrój, a po drugie, że nie sięgam po prostu po rzeczy z mojej szafy, tylko właśnie po takie jakieś takie dresy, podomowe rzeczy, które źle wpływały po prostu na to, jak ja się czułam ze sobą. No i postanowiłam w tym roku to zmienić i stwierdziłam, że żeby to miało jakiś skutek, to najlepiej, jeżeli będę jakby publicznie pokazywać to, co noszę, bo to mnie zmotywuje najbardziej. W związku z tym zaczęłam w styczniu publikować codziennie w relacjach na Instagramie moje stylizacje. Jeżeli chcecie na bieżąco śledzić te moje stylizacje, no to zapraszam Was na mój Instagram. Na YouTubie co miesiąc robię takie krótkie podsumowanie właśnie tego, co nosiłam najczęściej, jakie były moim zdaniem najlepsze stylizacje, które udało mi się stworzyć. No i jeżeli podejmuję jakieś tam wyzwania i tak dalej, to też o tym mówię. Drugim ważnym powodem, dla którego zdecydowałam się robić ten projekt i dokumentować to, co noszę, jest to, że wyczytałam gdzieś, że ponoć nosimy najczęściej dwadzieścia procent naszej szafy. No i chciałam sprawdzić, czy to jest faktycznie prawda. Pod koniec roku, mam nadzieję, będę mogła właśnie sobie to podsumować i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No i przechodząc już do samego filmu, najpierw opowiem Wam o rzeczach, które nosiłam najczęściej, a potem pokażę Wam trzy stylizacje, które moim zdaniem były najbardziej udane we wrześniu. Tym razem, jeżeli chodzi o najczęściej noszone rzeczy, to mam nie tylko pojedynczą rzecz, ale całą stylizację, bo po raz pierwszy zdarzyło mi się w tym roku, żeby w ciągu jednego miesiąca założyć dwa razy dokładnie to samo. To jest taka prosta stylizacja, tak jak widzicie, czyli żółty t-shirt, taki dość luźny, no i do tego krótkie spodenki w takim piaskowym kolorze. To połączenie jest dla mnie troszeczkę odkryciem w tym roku. Owszem, ja tą stylizację już nosiłam wcześniej, jakby w lecie, natomiast pierwszy raz właśnie zdarzyło mi się, że dwa razy coś w ciągu miesiąca założyłam. To nie jest tak, że ja jakby specjalnie, wiecie, myślę o tym, że o, coś już założyłam w tym miesiącu i w związku z tym już tego nie założę, ale po prostu naturalnie chyba przychodzi mi to, że ja lubię sięgać po różne rzeczy z mojej szafy i gdzieś tam po prostu nie sięgam po podobne czy takie same stylizacje tak bardzo często.
Pozostałe dwie rzeczy, które nosiłam najczęściej, to standardowo spodnie. Jakoś w tym roku jest tak, że spodnie nosi mi się najwygodniej. Pierwsze z nich, które były już w tym zestawieniu nie raz, wydaje mi się, że w ciągu ostatnich miesięcy zwłaszcza, to są moje kuloty lniane, takie, które po prostu nosiłam wiosną, latem. Teraz jeszcze je noszę, no bo tak naprawdę my jeszcze tutaj mamy końcówkę lata. No już teraz w październiku zrobiło się troszeczkę chłodniej, ale dalej to są temperatury powyżej dwudziestu stopni, więc myślę, że jeszcze może się zdarzyć, że te kuloty założę. Natomiast tego lata sięgałam po nie bardzo często. Bardzo lubię ten kolor, bardzo lubię to, jak one są świetne po prostu na nawet takie najgorsze, najgorsze upały. Następne spodnie, które są nowym nabytkiem i trochę mnie nie dziwi w związku z tym, że są w tym zestawieniu, dlatego że ja mam tendencję do tego, że jeżeli sobie coś kupuję, to po niektóre rzeczy zaczynam sięgać bardzo, bardzo, bardzo często przez jakiś czas. Często się mój mąż nawet śmieje ze mnie, że a zakładasz znowu swoje ulubione coś tam, bo potrafię na przykład właśnie przez pół roku, jak coś kupię, potem przez pół roku sięgać po to bardzo, bardzo często. No i tak właśnie wyszło z tymi spodniami. One są naprawdę super, po prostu bardzo brakowało mi w szafie tego typu spodni, bo one są z jednej strony długie, ale są z drugiej strony lniane, więc na lato super. Myślę, że tej jesieni jeszcze je ponoszę. Fajne jest w nich to, że to jest krój, który jest dla mnie takim czymś, czego w szafie nie miałam, czyli one są takie troszeczkę luźne, troszeczkę krótsze. No bardzo fajnie mi się te spodnie nosi i na pewno będę szukać czegoś podobnego w takiej wersji bardziej jesienno-zimowej. Jeśli chodzi o moje trzy ulubione stylizacje z września, to jak zwykle przejdziemy przez nie chronologicznie. Pierwsza z nich jest z dziewiątego września i jak widzicie jest taka bardzo prosta. Założyłam tutaj białą koszulę z Promodu. Ona jest taka dość luźna, taka mało formalna. Przy czym z jakiegoś powodu ja przez ostatni czas po nią jakoś za bardzo nie sięgałam, ale tego dnia mój wzrok gdzieś tam padł na tą koszulę i stwierdziłam, że mam ochotę ją założyć. I założyłam tutaj dżinsy, które zazwyczaj noszę po domu. Noszę je po domu głównie z dwóch względów. Po pierwsze, one mają bardzo duże dziury już w tym momencie. Te dziury nie były kiedyś takie duże, no ale wiadomo, że od noszenia przez lata po prostu one się gdzieś tam zrobiły większe. Jakby to jest dla mnie ogólnie okej, ale jakoś nie mam ochoty po prostu tych spodni zakładać na zewnątrz. A drugą rzeczą jest to, że one są na mnie troszeczkę za duże. Jak ja je kupowałam, to one były takie dość luźne, aczkolwiek mam wrażenie, że z jakiegoś powodu, że chyba lepiej leżały na mnie, mimo że wydaje mi się, że wcale nie jest tak, że wtedy byłam grubsza niż jestem teraz. No ale z jakiegoś powodu one po prostu są no, bardzo, bardzo luźne, <laughs> bardzo mi spadają, bym powiedziała. No ale powiem, że to zestawienie jakoś tak fajnie mam wrażenie, że wygląda. Ono jest takie proste zupełnie, ale z drugiej strony takie proste stylizacje też są czasem ok. No i do tego białe konwersy. Taki zupełnie basicowy jest ten strój, ale tak jak przeglądałam te wszystkie moje stylizacje z tego września, to gdzieś tam on mi się tak pozytywnie rzucił w oczy. Następna stylizacja jest z dwunastego września i tak bardzo jak stylizacja mi się podoba, tak miałam mieć fajny dzień, pojechać miałam ze znajomymi w góry, no ale okazało się, że chyba coś mnie łapie, więc zasadniczo założyłam to, co tutaj widzicie, przejechałam się na dworzec i z powrotem przejechałam się do domu, prosto do łóżka. No ale ta stylizacja bardzo mi się podoba, ona jest tutaj właśnie z tymi spodniami z Benettona, które wspominałam, że były jednymi z tych, które najczęściej nosiłam w zeszłym miesiącu. No i ta bluza do tego, powiem, że jakoś to połączenie bardzo, bardzo mi się podoba. Trudno jest moim zdaniem łączyć czarny kolor z jakimkolwiek żywszym kolorem, ze względu na to, że kontrast najczęściej jest tak duży, że po prostu to no, wygląda bardzo często tak bardzo, bardzo ostro i niekoniecznie dobrze. Natomiast mam wrażenie, że przez to, że ta bluza ma taki bardziej pastelowy kolor, że on jest taki troszeczkę, może jest dość wyrazisty, to jednak nie jest taki mocno wysycony, że to połączenie jakoś tam dobrze działa. No i do tego weże, które w końcu zaczęłam nosić, słuchajcie, przez rok chyba ich nie założyłam. Kupiłam sobie takie w zeszłym roku na urodziny, no i przez rok ich nie nosiłam, bo mi się wydawało, że zaraz, wiecie, się ubrudzą i w ogóle nie wiadomo, co się z tymi <laughs> butami stanie. Ale w tym roku stwierdziłam, że no, buty nie są od tego, żeby na nie patrzeć, tylko żeby je nosić. Także je zaimpregnowałam. No i noszę i po prostu są super i myślę, że za jakiś czas, może na początku przyszłego roku będzie czas, żeby pomyśleć o nowej parze w jakimś troszeczkę innym wariancie kolorystycznym. I ostatnia, trzecia stylizacja jest dwudziestego szóstego września. To jest stylizacja, która z kolei wzbudziła najwięcej pozytywnych reakcji od osób, które gdzieś tam na Instagramie mnie śledzą i oceniają te moje stylizacje. Ja w sumie stwierdziłam, że tak, że to była bardzo fajna stylizacja. Taka, którą już na pewno nie nosiłam nieraz, bo jakby to połączenie tej koszuli w panterkę z tymi jeansami to nie jest nic nowego i jeszcze do tego torebka chyla i botki, to jakby to jest dla mnie, bym powiedziała, że taki element mundurka na jesień i zimę. Bardzo lubię tą koszulę, która już ma kilka lat i jest właśnie, z jednej strony jest w panterkę, ale ta panterka nie jest taką typową jakby klasyczną panterką, ona jest taka trochę bardziej malarska. To mi się bardzo w tej koszuli podoba i to, że ona jest w bardzo takim ciepłym kolorze. No i lubię ją zostawiać po prostu z jeansami, do tego botki, czyli dokładnie po prostu tak jak tutaj. Akurat tego dnia jeszcze było ciepło, no bo wiadomo, jeszcze mamy takie temperatury powyżej dwudziestu stopni. Natomiast jeżeli byłoby chłodniej, to pewnie na to no, założyłabym najprawdopodobniej czarny taki po prostu płaszcz zwykły, prosty z mango i przypuszczam, że nic więcej bym tej stylizacji nie zmieniła. Tak jak mówię, to jest stylizacja, którą nosiłam nieraz, może w trochę innych wariacjach, bo często też nos-, nosiłam tą koszulę po prostu z niebieskimi jeansami, czy jeszcze z jakimiś tam innymi spodniami. W każdym razie tutaj wyjątkowo się z moimi obserwatorami z Instagrama zgadzamy, bo często jest tak, że to, co ja wybieram jako moje ulubione stylizacje, nie pokrywa się z tym, co moim obserwatorom podobało się najbardziej. To wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam też do subskrypcji kanału. No i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!